Dwunasta w nocy, kumple dzwonią, paliwa brakło. Co tam, Rumuny?
Nic Rumunie. Dawaj ropy!
Ty wejdźcie na bok, zejdźcie gdzieś. AudioBas spieszy z pomocą.
Po co nam pusta butelka?
No będziecie spuszczali paliwo, no nie?
Miałeś przyjechać z paliwem.
Jak? Przecież masz paliwo. Patrz, buteleczka piękna, trochę wody. Ale powinno ci przepalić. Włącz światełka z Royala.
Popatrz tam na las najpierw.
Mhm.
Teraz czary mary.
Dobra.
Ty kiedy jakieś auto sprzedajesz?
Kto?
Ty.
Czemu mam auto sprzedawać?
Nie, a Peugeota żadnego nie sprzedajesz?
No mam na sprzedaż, chcesz kupić? Ty, ale zarąbiście ci to światło. Daj, włącz długie, to są długie?
Są krótkie.
A włącz długie?
Chcesz, żebym cię oślepił?
O kurwa. Nie, wyłącz to. Ile to masz? sześćdziesiąt pięć?
sześćdziesiąt i pięćdziesiąt pięć.
Ja już mu oferowałem, że kupię Peugeota, ale jak gaz montuje.
Włącz światło. O, kierunkowskaz wyłącz.
Jest...
Matej, włącz światło. Długie. O kurczę, dobra, wyłącz.
Czekaj, teraz ja długie. Jak się dalej nie da.
To, że tam benzyna nie wypada, bo leci, leci.
Ty trzymaj kurwa, jak, jaka z ciebie ten akcja techniczna?
Gdzie, gdzie pojazd techniczny oznaczony?
No, żółte koguty.
Akcja ratunkowa, etap najważniejszy. Butelkę wywali, bo mi w aucie będzie śmierdziało.
No Miłoszyk starczy, ale do lasu ni chuja.
Matej jego świat. A mam lusterko jebane.